Wydawałoby się, że rozmów o Śląsku było już dużo, może nawet za dużo. Rzecz w tym, że ten region bez przerwy zmienia się gospodarczo, społecznie i mentalnie. Obrazki z filmów Kazimierza Kutza, wiersze Gałczyńskiego mają się nijak do tego, co obserwujemy dziś wokół. Postanowiliśmy się przyjrzeć tym zmianom, spojrzeć na dziedziny, dzięki którym Śląsk przez lata istniał w powszechnej świadomości, sferom, które jeszcze do niedawna budowały specyfikę regionu. Nie będziemy mówić o górnikach i ich znojnym trudzie. Zapraszamy do spotkania z ludźmi, którzy mają sporo do powiedzenia, których droga życiowa i zawodowa splotła się z losami tej ziemi. Spotykamy się dzisiaj z panem Andrzejem Wójcikiem, teoretykiem muzyki, osobą zaangażowaną w sprawy chórów, orkiestr dętych. No, chyba może najważniejsza funkcja to redaktor naczelny Śpiewaka Śląskiego.
Od 10 lat.
Od 10 lat takiego periodyku, który wspomina stare czasy, teoretyzuje i formuje, i chyba dokumentuje i prognozuje, tak?
Informuje, dokumentuje
Możemy też tak.
również, no i wychowuje być może.
Tak. Panie Andrzeju, rozmawiamy o ruchu śpiewaczym na Śląsku. Nie mówimy o muzyce pop, nie mówimy o jazzie, mówimy o śpiewie, śpiewie chóralnym, o śpiewie dosyć tradycyjnym. Chciałem zapytać pana, czy nasz region jest naprawdę regionem śpiewaczym, regionem ludzi muzykalnych?
Zastanawiałem się nad tym, wie pan, dawno temu, przed 11 laty, gdy przygotowywałem się do pisania książki na stulecie zorganizowanego ruchu śpiewaczego na Śląsku. Książka się ukazała, Cześć pieśni, materiały i coś tam jeszcze, długi tytuł był, na temat właśnie ruchu śpiewczego. I tam nawet taki rozdziałek popełniłem na tę okoliczność. A szukając odpowiedzi na pytania, które pan zadał, znalazłem bardzo ciekawy cytat, który pozwolę sobie tutaj z tej kartki przeczytać, bo to chyba będzie nam ułatwi sprawę. Otóż 4 października 1848 roku, kojarzy pan tę datę, bo to wiosna ludu, bardzo dobrze.
Ojej. No tak, Wiosna Ludów.
W cieszyńskich nowinach dla ludu wiejskiego ukazał się tekst niejakiego Jerzego Filipka, pisanego przez PH jeszcze wówczas. Jerzy Filipek pisał, że do przedmiotów uciechy człowieka kształtujących należy też osobliwie śpiew i muzyka.
Trzeba tedy sposobić chóry śpiewaków i muzykantów nauczać śpiewania w szkole, poważać dobry śpiew. To zapewne surowe obyczaje bardzo ułagodzi. Spróbujcie, a doznacie się. Spróbowano. Już w 1849 roku w nieodległych tutaj od Katowic Piekarach Śląskich pojawił się chór, który podczas nabożeństwa i podczas wizytacji powiązanej z poświęceniem nowego kościoła przez kardynała Diepenbrocka zaśpiewał po łacinie, po niemiecku i oczywiście po polsku. A śpiewały w tym chórze dziewczęta i chłopcy i bodaj dwóch kleryków. Arcybiskup, kardynał był zachwycony i oczywiście śpiewaków nagrodził po swojemu, jak to było możliwe.
Każdy odkrywa, każdy interesujący się naszym regionem w pewnym momencie doznaje oświecenia, poznaje fakty, których wcześniej nie był świadom. No, ja przyznaję, że doznałem podobnego oświecenia nie tak dawno może temu, wtedy, kiedy zainteresowałem się ruchem śpiewaczym pod koniec XIX wieku i na początku XX. No, powiem szczerze, że te informacje, które gdzieś zyskałem w trakcie lektur, były mi kompletnie nieznane, byłem ich zupełnie nieświadom. Z nich się w nich się pojawia Śląsk jako region rozśpiewanych osób, śpiewów chóralnych, organizacji śpiewaczych, chórów, orkiestr. I to też ciekawe, że było to dosyć związane z ruchem niepodległościowym, ruchem polskim, no, w regionie, który jednak miał też mocne tradycje takie związane z niemieckością. Działał tutaj Kulturkampf. Chciałem pana poprosić o to, żeby może przywołać kilka faktów dotyczących tamtego czasu, czyli właśnie przełomu XIX i XX wieku i tak krótko powiedzieć, co to był za ruch, z czego on się wziął w ogóle i co z niego wyniknęło.
Ja już wspomniałem, Wiosna Ludów, budzenie się świadomości narodowej. Byli absolwenci przede wszystkim Uniwersytetu Wrocławskiego, którzy działali na terenie Górnego Śląska, wracali na swoje miejsce. Duchowni, lekarze, adwokaci. I to była ta grupa świadoma, która postanowiła poderwać resztę społeczeństwa do jakiejś działalności. Chóry i śpiewanie w ogóle było jakąś naturalną potrzebą każdego tutaj mieszkańca, wykształconą także w drodze edukacji wczesnoszkolnej, jak powiedziałem wcześniej, nawiązując do tego cytatu Jerzego Filipka, uczenie w szkole Między innymi polegało na tym kształceniu pełnego człowieka, który potrafił i śpiewać, i recytować wiersze, i odgrywać sztuki teatralne, i tak dalej, i tak dalej. Rodziły się różnego typu stowarzyszenia, które zaczęły pielęgnować między innymi śpiew. Przypomnę, kasyno katolickie, kasyno polskie Karola Miarki, Towarzystwo Świętego Alojzego, słynni Alojzjanie, Towarzystwo Górnośląskich Przemysłowców także pielęgnowało śpiew chóralny. Musiały te chóry powstawać i powstawały jeszcze w XIX wieku. One były niezorganizowane, działały jakby w pojedynkę, że tak powiem.
Ja zwróciłem uwagę na to, co się działo po I wojnie światowej w okresie powstań śląskich, plebiscytu. No, jak się okazuje, te chóry miały formę organizacji, którą można by porównać dzisiaj do organizacji pozarządowych. To były na ogół stowarzyszenia. Działały na konkretnej podstawie prawnej, w oparciu o prawo, no, wcześniej niemieckie, potem tak.
No, inaczej być nie mogło.
Muszę powiedzieć, że wyłania się z tego obraz ludzi potrafiących skutecznie działać, zorganizowanych, potrafiących zintegrować pewną społeczność, potrafiących zgromadzić fundusze i utrzymać te organizacje przez wiele, wiele lat, jako takie mini środowiska kulturalne. No, muszę powiedzieć, że czytając informacje na ten temat, byłem pod wielkim wrażeniem.
No nie od razu do tego doszło, dopiero w 1910 roku, dokładnie 18 kwietnia, to był poniedziałek, w Bytomiu przy ulicy Krawieckiej 3. Zebranie założycielskie istniejących już chórów po to, aby stworzyć stowarzyszenie. Zaraz powiem, dlaczego to stowarzyszenie musiało powstać. Zwołał aptekarz bytomski Michał Wolski.
Mhm.
Wcześniej mieszkał w Berlinie, tam prowadził aptekę, był dyplomowanym aptekarzem po studiach w Lipsku. W aptekę odwiedzali działacze polscy w Berlinie. Między innymi przychodził do jego apteki nie kto inny, tylko Wojciech Korfanty.
To tak pomyślałem.
I on namówił Wolskiego, żeby osiedlił się na Śląsku, właśnie w Bytomiu.
Aha.
To było kilka lat przed utworzeniem związku. W 1908 roku w Bytomiu powstało Towarzystwo Śpiewacze Jedność. Wolski był członkiem tego stowarzyszenia, podobnie jak i Kazimierz Czapla, adwokat, który później zakładał Śląską Palestrę. I można by tu wymienić całą listę wspaniałych postaci, pewnie do tego jeszcze wrócimy za moment, które zaangażowały się w budowanie ruchu śpiewaczego. Chodziło o obronę chórów śpiewających po polsku przed szykanami ówczesnych władz pruskich, także władz sądowych, które dysponowały listą zakazanych pieśni, które nie wolno było w tych chórach śpiewać, a jednak śpiewano. Broniono się na wszelkie możliwe sposoby.
Mhm.
I z tej działalności śpiewaczej właściwie wynika to, że wykształciło się to poczucie, które doprowadziło do późniejszych zrywów. Ja uważam, że nie byłoby zrywów powstańczych, gdyby nie świadomość. Najpierw musi być świadomość i serce, a potem dopiero ruch zbrojny, ewentualnie, jeśli taka potrzeba zachodzi. Tę świadomość kształtowano w chórach poprzez polskie słowo, polską pieśń, polski teatr. Każdy z tych chórów oprócz śpiewania uprawiał działalność teatralną, zachęcał do czytelnictwa, organizował prelekcje, spotkania, gdzie omawiano literaturę, dzieła literackie, recytowano wiersze i tak dalej, i tak dalej. No, ta działalność była przebogata, imponująca.
I te chóry, te stowarzyszenia weszły w niepodległość w drugiej RP.
W drugiej RP
Przy czym, tak pamiętam, to mi też utkwiło w pamięci, nie zawsze były to proste relacje z nowym państwem polskim.
ja bym tak nie powiedział.
Nie?
Nie, wręcz przeciwnie. Natomiast chóry śląskie zwłaszcza podjęły się wielkiego dzieła budowania czy zastępowania nieistniejących jeszcze polskich instytucji kulturalnych, zwłaszcza muzycznych. Przecież nie było polskiej opery na Śląsku, nie było żadnej filharmonii, nie było nic praktycznie rzecz biorąc. Oczywiście, że bywały koncerty, bo w teatrze dzisiaj noszącym imię Stanisława Wyspiańskiego, a wcześniej w Teatrze Niemieckim koncertowano jak najbardziej, w wielu innych miejscach również. Paderewski przyjeżdżał do Katowic w 1901 roku w Reichshalle, czyli dzisiejszym budynku Filharmonii, w sali koncertowej Filharmonii, odbył się jego recital, bardzo zresztą ciepło i gorąco przyjęty przez społeczność zarówno niemieckojęzyczną, jak i polskojęzyczną, która na ten recital przyjechała. Więc to się działo, ale nie było uczelni muzycznych poza jednym. I to też jest takie ciekawe odkrycie, bo mianowicie jednym z prekursorów ruchu śpiewaczego na Śląsku był przybyły z Poznania Leon Poniecki. Muzyk amator, czy dyrygent amator, podobno z zawodu malarz pokojowy, który po przyjeździe w 1908 roku anonsował się w ówczesnej prasie, że założył Instytut Muzyczny, czyli szkołę muzyczną, w której kształcił młodzież grania na instrumentach, także i śpiewania chóralnego.
Wybucha druga wojna światowa. Mamy 39 rok, potem 45. Jak nasze śląskie chóry przetrwały ten trudny okres?
No, w czasie wojny oczywiście nie działały, to siła wyższa. Wielu śpiewaków zginęło w obozach koncentracyjnych albo w walkach, które toczyły się na ziemiach polskich i nie tylko. A w 1945 roku oczywiście podjęły działalność i miały się całkiem dobrze.
Aha.
To znaczy, powiem inaczej, nowa władza państwa ludowego zaopiekowała się też i chórami, i orkiestrami, ale wykorzystała je trochę do swoich celów, że tak powiem, ideologicznych.
Tak.
I tu było pewno, pewne nieszczęście, że tak powiem, bo z jednej strony znalazły się pieniądze, organizowano wielkie imprezy, były etaty i tak dalej, czyli właściwie wszystko, czego się należałoby spodziewać, było świetnie. Tyle, że nie było to po drodze z potrzebami i doświadczeniami chórzystów, którzy na przykład chcieli śpiewać po kościołach.
Właśnie, tak o tym myślałem. I mam w pamięci perypetie chóru Polonia z Bierunia, który w latach 60. w zasadzie trochę z pewnego powodu podupadł, zamarł. Gdzieś jakoś te baterie wyczerpały się chyba, ta energia, która wokół tego była, przynajmniej na jakiś czas.
No przede wszystkim chóry przestały być atrakcyjne dla ludzi młodych, tak bym to określił.
Aha.
Śpiewali przede wszystkim ci, którzy zaczynali wcześniej, a naturalną koleją rzeczy wiek postępuje i siły słabną, prawda?
To byli ludzie, którzy jeszcze to pokolenie pierwszych niepodległościowców, prawda?
Jasne. Ale też są pewne procesy niezależne od tego, o czym mówimy w tej chwili, ponieważ i tak dokonuje się pewien rodzaj ewolucji. Kiedyś początkiem w ogóle wszelkiego śpiewactwa były przede wszystkim zespoły męskie.
Aha.
Potem jakby wykształciły się i opanowały tę scenę amatorską, bo o tym mówimy w tej chwili, zespoły mieszane. W tej chwili jest raczej taki kierunek, który sprzyja, czy też chętniej młodzież korzysta z zespołów kameralnych, śpiewających w małych grupach. I one są i trwają i mam nadzieję, że ruch śpiewaczy może zmieniać formy organizacyjne, może zmieniać rodzaj repertuaru, ale będzie chyba trwał nadal.
Ale chciałem zapytać, bo w latach 90. po okresie transformacji chyba nastąpiło właśnie takie przesilenie, że tak powiem. To znaczy dzisiaj większość tych chórów widzę, że jeszcze funkcjonuje. One jako pewne organizacje w sensie prawnym lub w sensie może towarzyskim istnieją w bardzo wielu miejscowościach, chyba i w Bieruniu, i w Mikołowie, i w Bytomiu, i w Katowicach, nie wiem, czy w Tarnowskich Górach, w Gliwicach zapewne
Tarnogórski okręg jest jednym z najsilniejszych w naszym związku.
istnieją, ale one istnieją, tak jak to się mówi, w takim drugim, trzecim planie. Osoby, które się specjalnie tą sferą nie interesują, nie są świadome w ogóle ich istnienia.
No, wie pan, to jest złożona sprawa. Ja nie jestem w stanie w pełni tego z punktu widzenia socjologicznego na przykład ocenić, ale domyślam się, że skoro ludzie mają do wyboru radio, telewizję, w każdym telewizorze 150 kanałów od rana do wieczora,
Dokładnie.
Korzystają z sieci, w której streaming muzyczny wszelkiego rodzaju jest dostępny na najwyższym możliwym poziomie technicznym. Do tego są instytucje kultury zawodowe. No to nie sądzę, żeby ktoś miał wielką ochotę słuchać chóru amatorskiego, który, no, powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze śpiewa na najwyższym artystycznym poziomie, aczkolwiek mamy zespoły, które taki poziom reprezentują, chociażby zabrzański chór Rezonans Con Tutti, prawda, czy chór akademicki Politechniki Śląskiej, znakomite zespoły.
Mhm.
I niektóre młodsze także świetnie. O, w Rybniku jest świetny chór Belcanto, który pani Lidia Marszolik prowadzi, a wyłonił się ten chór w liceum ogólnokształcącym i gromadził, i do tej pory gromadzi ludzi bardzo młodych.
Wróćmy do naszego początkowego pytania. Czy Śląsk jest regionem rozśpiewanym? Czy Śląsk jest regionem ludzi muzykalnych? Jak ta pasja do śpiewu żyje dzisiaj? Rozumiem, w trochę przetworzonej formie.
Zadaje mi pan bardzo trudne pytanie. Znów, ja się zastanawiałem nad tym, jak powiedziałem na początku tej naszej rozmowy.
Wiem, wiem.
Czy Śląsk jest bardziej muzykalny na przykład od górali tatrzańskich?
No właśnie.
Prawda? Czy mieszkańców Mazowsza, czy Kaszubów, czy innych grup mieszkających w Polsce? Nie powiedziałbym, żeby tak było. Jednak to zależy w dużej mierze od tego, jakie jest kształcenie na poziomie elementarnym, czyli w szkole. Jeżeli jest śpiew, to w porządku, ale tego śpiewu już od dawna nie ma. Już w połowie lat 50. ubiegłego wieku popularny publicysta Jerzy Waldorf narzekał: rośnie nam pokolenie głuchych. I to pokolenie głuchych kiedyś będzie rządziło i będzie w dalszym ciągu tą głuchotę rozpowszechniało.
Aha, no. Strasznie zjadliwe określenie.
Zjadliwe określenie, ale w pewnym sensie prawdziwe.
<laughs>
Rzeczywiście.
To chciałem pana zapytać, bo mam ciągle w pamięci taki epizod, który wyczytałem gdzieś w mediach, o chóralnym występie licznych chórów osób, pasjonatów muzyki w Londynie, w Hyde Parku, gdzie zgromadzeni właśnie chórzyści, śpiewacy, tak trochę ad hoc, w sposób improwizowany wykonali utwór Händla Mesjasza i odbiło się to bardzo szerokim echem w całym świecie, ponieważ wśród wykonawców było kilka tysięcy osób.
Pewnie o Mesjaszu mowa.
No pewnie może były może pewne fałsze, to mogło się zdarzyć, ale samo przedsięwzięcie, sam fakt, że do czegoś takiego doszło, jest imponujący. Czy wyobraża pan sobie coś takiego na Śląsku?
A wyobrażam sobie.
No to kiedy to coś takiego zrobimy?
Może niekoniecznie w Katowicach się to odbyło, chociaż też w Akademii Muzycznej zbierały się chóry szkolne, bywają takie jeszcze, i śpiewały w znaczącej liczbie. A nie było mediów, nie było dziennikarzy, kamer telewizyjnych, a to już inna sprawa, że ta informacja nie przechodzi do publicznej wiadomości. Odbywają się we Wrocławiu podobnego typu koncerty wielkie, cała Polska śpiewa.
Pamiętam, tak.
No, pani profesor Franków-Żelazny świetną pracę wykonuje i nie tylko ona, ale i jej współpracownicy, i chóry przyjeżdżają i śpiewają.
Żelazny, tak.
Także to nie jest tak, że tego w ogóle nie ma. Tylko ludzie o tym nie wiedzą, bo skąd mają wiedzieć?
No nie jest to odpowiednio nagłośnione.
Nie jest.
Panie Andrzeju, musimy, że tak powiem, nakręcić tą nutę, musimy nakręcić tego typu imprezę i myślę, że wyobrażam sobie, że na dużym krągu tanecznym w Parku Śląskim uda się zgromadzić pewnego dnia te kilkaset, może kilka tysięcy nawet osób i wykonamy jakiś, wie pan co, Szła dzieweczka do laseczka, moim zdaniem byłoby, to jest piękna śląska piosenka.
Jestem przekonany, że jest to możliwe.
Byłaby idealną moim zdaniem.
No właśnie. Żeby tę myśl kontynuować, przypomnę, teraz jest czas pandemii, prawda? Ograniczeń. Pół roku właściwie nic się nie działo, w dalszym ciągu są pewne ograniczenia, ale młodzi ludzie, chociażby z Zabrza, z chóru Klaster, wymyślili sobie taką akcję. Portal Hurtownia. Znana nam Justyna Dziuma, wielka entuzjastka chóralnego śpiewu, ten portal, że tak powiem, utworzyła i prowadzi i akcja. Cała Polska śpiewa w domu w momencie, kiedy ten dom jest zamknięty, kiedy jesteśmy jakby za murami. Prawda? I co się dzieje? Ludzie ponagrywali na telefony komórkowe swoje partie głosowe, ktoś tam to zmontował i nagle śpiewa piękny chór.
Mimo że w, nie wiem, kilkudziesięciu lub kilkuset mieszkaniach oddzielnie.
W kilkuset mieszkaniach, tak? Nie publicznie, nie na zewnątrz. I to działa. Jest dostępne, są te filmiki na YouTubie, podobnie jak filmiki akcji Cała Polska śpiewa w domu. Proszę zobaczyć, tutaj jest efekt na okładce najnowszego wydania Śpiewaka Śląskiego. Bardzo wymowna ta okładka. I ten pomysł polegał na tym, że wzięto śpiewnik z lat 70., wymyślony, nie wymyślony, tylko przygotowany przez profesora Józefa Powroźniaka, z pieśniami towarzyskimi, patriotycznymi i innymi jeszcze, przydatnymi na przykład do śpiewania przy ognisku, na trzy głosy. I też dyrygenci z całego świata praktycznie biorąc podjęli tę akcję. Każdy z nich nagrał poszczególne głosy opatrzone nutami, tekstami. Potem te głosy zostały jakby scalone z sobą i mamy ten układ trzygłosowy. Można się świetnie uczyć tego śpiewania w warunkach domowych, posługując się tylko dostępem do sieci i do ewentualnego laptopa czy telewizora, na którym można YouTube oglądać.
Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję za możliwość uczestniczenia w tej miłej przygodzie.
Wszystkiego najlepszego.